Zombie Apocalypse.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku kontynuujemy Minecrafta. Czyli zaraz wejdziemy do tamtej kopalni. Najpierw przepalimy jedzonko. Najpierw się, tak jakby, że tak powiem, ogarniemy po właśnie i zaatakujemy Endermana. Ciekawe, czy to nam się uda. <gasps> O nie. Co to za dźwięki? Chyba to nie są najlepsze dźwięki i wiem, że nie powinienem się patrzeć na Endermana. <gasps> Gdzie on? On zniknął. On zaś zniknął. Dziwactwo. Okej. Teraz przepalę jedzenie. Jak i także przepalę rudę żelaza. Ponieważ to także się przyda. Mam mało życia. Tego zaraz. Okej. Wieprzowinkę. I koniecznie zjemy wołowinę. O, uleczę się. Ciekawe, czy cały. Chyba no nie cały. Lecz sporo się uleczę. O, bardzo, nawet bardzo sporo, że tak powiem, się uleczę. A do pieca wsadzamy to. Okej, przepala się. Mięcho się już przepaliło dosyć dużo. Okej. Mam Pieczonego łososia, który nam się na nic nie przyda. Jeszcze kurczaka tak naprawdę trzeba tylko... Widzę, że zaczyna się zapełniać nam skrzynka. A to nie znaczy dobrze. To znaczy wręcz przeciwnie, to znaczy źle. Myślę, że się zdąży przepalić 4 kurczaczki. Myślę, że niepotrzebne mi jest to żelazko także. Tylko je tu nawet da się odłożyć? Nie, nie da się. To odłożymy je tu. Ej, mieczyk to mi się przyda. Jedzenie mam. Kilof jeszcze w razie czego sobie jednak to żelazo zachowam. Jeden mieczyk, znaczy jeden kilof, jeden mieczyk sobie zrobię jeszcze. Jakby mi się aż tak spodobało w tej kopalni. Bo mieczyk to ważne, no a ten kilof to tak naprawdę przy okazji, bo pewnie nawet tego nie nawet jednego nie wykorzystam. Trzeba pamiętać także o jedzeniu, że muszę mieć go odpowiednią ilość. Jesteśmy w tym otóż to cave'ie. Jezus Maria! To nie był dobry pomysł. Trafił mnie w głowę. Nie, nie trafił mnie w głowę. <gasps> Ile ja mam życia? Nie ma szans, żebym ja tu wszedł. Tam wszedł. Czekaj. Już tu przyszedł. Nie! Nie! Ja nie chcę umierać takim ekwipunkiem. Oszukać grę czy ryzykować? Ryzykuję. Nie mam szans! Nie mam szans! Szybko po rzeczy. Nie ma szans, że ukradniecie moje rzeczy. Nie pozwolę na to. Słyszycie? Nie pozwolę na to.
Nie uda mi się, nie uda się, nie. Odrodzenie. Jest ciężko z nimi, powiem tam. Lecz wybije się ich wszystkich i po sprawie będzie. A itemki nie znikną. Teraz gdzie itemki? Tu są itemki. Bierz. Skąd ich się tu nagle tyle wzięło? Sio stąd. Pochodnie. Naprawdę jest z nimi ciężko. I tak wszystkich rzeczy na bank nie odzyskam. Musiałbym mieć jakieś nie wiadomo co, żeby na TNT, które zabija każdego, tylko nie mnie. Sio mi stąd. Dobrze, strzelajcie się nawzajem. Dobrze, dobrze. Ach, teraz to źle. Dobra. Są rozwaleni. Jestem strasznie postrzelony. Moje życie jest cudem. Cudem żyję. O, może tak cudem żyję. Cave jest mocny, lecz ma dużo mobów. Jeszcze tam muszą być. Bo miałem masę tych itemów. Ludzie. Tu mam coś. Słuchajcie, straciłem 2 kilofy na pewno. Jeden mieczyk, no szkoda, bardzo szkoda nawet bym powiedział. Czy jeszcze nie straciłem, ale chyba straciłem. O, tu się znalazło coś. Kurczę. Nie! A już miałem to za sobą. Dziś odcinek atakera. <laughs> Sio mi stąd. Ja muszę odzyskać moje itemy. Już miałem chyba wszystko. Szczerze chyba miałem już wszystko. Musiała mnie napaść ta banda dziwaków. Dobra. Skąd ich tu tyle?
Skąd teraz się spawner zrobił tych? Dobra, to jest spawner ich, oni chodzą, nie latają, ani nie robią nic. Ich się da łatwo. O nie! Jeszcze creeper. No to fajnie. Dobra! O kurczę. Dobrze, oni... O, po co do nich podchodziłem? Za tą partią muszę co zrobić, bo się zbliża noc, a jak nie, to stracę te itemy. Itemy brać! Oni są już na wykończeniu, te zombiaki, na bank. Jeszcze mnie... No właśnie, zaatakuj mnie jeszcze ten z tyłu. O matko, to jednak... Takie fajne. Jedynie wiem tyle. Już straciłem. Że to praktycznie wszystko mam zebrane. Jedzonko. Chyba możemy przejść do eksplorowania. Lecz to na pewno nie w tym odcinku. Gdzie on? Słyszę, że tu jesteś. Już mnie zdenerwowały te zombiaki, szkielety i w ogóle. Teraz pewnie jest noc. Także z wyjściem będzie słabo. O, jest noc. Gdzie moja chałupa? Tam jest. Jestem cicho w realu, chociaż wiem, że gra mnie nie słyszy.
Ten zombiak nie widzi. Oj, oj, jeszcze będzie nas walka z mobami część 2. Słuchajcie, zombiaczki, ja nie jestem teraz... Ja już nie jestem w zamkniętym terenie. <gasps> Oj, ale szkieletka to ja się boję. Zygzakuje. Cały czas. Wiem, że mnie gonią. Śpi! Dobra, udało się. Okej, czas w porządku. No i palcie się, dobrze wam tak. Nie wiem, czy mogę zrobić coś tego. Wiem, że szkielety jest ciężko rozwalić, lecz one są przydatne. Level stracony. Kilofy odzyskane. Miecze odzyskane. Jedzenie chyba połowicznie, coś mi się wydaje. Zgniłe mięso mi się chyba też na nic nie przyda. Na jednego szota. Świnka, ja was potrzebuję. Kurczaki do was to samo. <gasps> Mały kurczaczek to ten, którego ja pewnie stworzyłem. Lecz wiem, że ja muszę zrobić... O, ewidentnie to. Dobra, leczymy się mocno. I w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam do innych filmów. Jeszcze sobie wyrzucimy na koniec jajko, z którego nic nie wypadło. Cześć!